Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj przyjrzymy się boksowi subskrypcyjnemu, który otrzymałam z Magical Suitcase. Wydaje mi się, że to chyba największy potterowy boks subskrypcyjny, jaki istnieje. Wnoszę to na podstawie tych filmów, które widziałam z tymi różnymi boksami, unboxingami tych boksów. Dodam, że jest to nasza rodzima produkcja polska i że ten boks wygląda tak. Czekajcie, bo jest trochę to nieporęczne. Generalnie rzecz biorąc, ledwo mieści się w kadrze. Dodam, że jest to boks sierpniowy, który poświęcony był, z tego co pamiętam, nauczycielom Hogwartu, więc prawdopodobnie znajdują się tu rzeczy, które mogą nam przydać się podczas tegorocznych lekcji w Hogwarcie, o ile ktoś dostał list z Hogwartu, dajcie znać, bo ja znowu tego listu nie dostałam i już chyba nigdy nie dostanę, jestem stanowczo za stara, mówi się trudno i żyję dalej, ale taki boks i tak chętnie otworzę, zobaczę, co znajduje się w środku, więc zabieram się za otwieranie. Uwaga! To się właśnie dzieje. Dzieje się magia. Zaczniemy sobie od listu. Czas do szkoły. My jednak chcemy uhonorować znakomitych w większości nauczycieli najbardziej znanej szkoły magii i czarodziejstwa Hogwartu. Przedmioty w tym pudełku związane są ściśle z takimi profesorami jak Snape i bardzo dobrze. Nie wiem, czy też lubicie Snape'a, ale ja Snape'a uwielbiam. Snape i McGonagall, profesor McGonagall to moi ulubieni nauczyciele Hogwartu. Dajcie znać, kogo wy lubicie najbardziej. Do tego Hooch, Sprout czy Flitwick. Dodatkowo chcieliśmy podarować wszystkim pierwszoroczniakom ręcznie wykonane unikalne różdżki. I to myślę, że to będzie coś fajnego, ponieważ jestem ciekawa, jaka różdżka mnie wybrała. <laughs> Każda jest inna, nie ma na świecie drugiej takiej samej, tak jak czarodzieja, do którego trafi. Skorzystajcie z eliksiru, rozwiążcie test Lockharta lub wypróbujcie zaklęcie. Wróć! Rozwiążcie test Lockharta. Jak ten test może wyglądać? Ulubiony kolor Lockharta liliowy. Kolor oczu nie pamiętam. Kolory różnych szat, to wiem, że miał purpurową, niebieską chyba. Co, gdzie, czego dokonał, ile razy został e, misterem tego uśmiechu w tej całej czarownicy <laughs> czy coś, nie mam pojęcia, wiecie co, nie czytałam autobiografii Lockharta, w ogóle olałam jego książki, nigdy po nie nie sięgnęłam, więc podejrzewam, że obleję ten test. Także co zawiera dokładnie ten boks? Oto lista, na razie nie będę patrzeć, ponieważ ta lista to jeden wielki spoiler. Wolę nie wiedzieć, co znajduje się w tym boksie i sama to odkryć. Zaczynamy od doniczki na zioła profesor Sprout, ale to jest sama doniczka, więc podejrzewam, że gdzieś tutaj będą zioła, może lekcja z profesorem Flitwickiem? <laughs> Okej, mam piórko, tak przy okazji mi wyleciało. Będziemy potem sobie czarować. Skoro mam różdżkę, no to będziemy czarować, nie? To znaczy wiem, że różdżka tu będzie z tego Co było w tej rozpisce. Dobra, e, mam tutaj jakiś woreczek. Woreczek pewnie z ziołami doktor Sprout, to znaczy profesor Sprout, skąd mi się wzięła ta doktor. E, I tutaj mamy ziemię, to jest ziemia i nasionko. Kto był dobry z zielarstwa i kto mi powie, co z tego wyrośnie? Jestem bardzo ciekawa. Na razie nie będę tej ziemi tutaj przesypywać, ponieważ mam tutaj taki otwór i brakuje podstawki. Ta ziemia, podejrzewam, wysypie mi się, więc położę to sobie tak. Pewnie trzeba będzie to podlać czy coś. Ciekawa jestem, co z tego wyrośnie. Nie mam pojęcia. Jakaś mandragora? Nie! Mandragora nie weźmie się z takiego nasionka. Dobra, nieważne. Idziemy do kolejnego woreczka, który to jest w ogóle jak, takie, jak taki lizak na patyku. <laughs> Lizak na patyku albo taka czekolada na patyku, co potem wkłada się do gorącego mleka i tak, wiecie, robi się z tego czekolada. A czekajcie, tu była jakaś karteczka do tego przymocowana, więc zaraz dowiemy się, co to jest. Herbata profesor Hooch. No to teraz dowiemy się, jakiej herbaty. Jaką herbatę lubi profesor Hooch. Liść szałwi, kwiatostan oregano, kwiatostan gojnika, liść mięty, zaparzać dziesięć piętnaście minut w kociołku. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O wow. O wow. Okej, dobra, kumam, bo miotła by nam się nie zmieściła do tego boksa, a co może kojarzyć nam się z profesor Hooch? Oczywiście, że Quidditch, latanie na miotle. I ta herbata ma kształt miotły i to wygląda tak przepięknie i pachnie przede wszystkim miętą, że no normalnie nie wiem, co powiedzieć. Bardzo fajny pomysł dziewczyny, bo tutaj pragnę zaznaczyć, że ten boks, te boksy i nie tylko takie potterowe, ale też boksy książkowe związane z książkami jak adult, z książkami grozy, fantastyką i tak dalej, więc sprawdźcie sobie ofertę Magical Suitcase. To jest robione przez dwie dziewczyny mniej więcej w moim wieku, z tego co się orientuję, także super sprawa, dziewczyny. Naprawdę, młode mamy, które rozkręcają sobie swój własny biznes, bardzo fajny pomysł. I bardzo ładny zapach. No i kurczę, ta miotełka jest taka naprawdę świetna, bardzo mi się podoba ta miotełka. Co my tutaj dalej mamy? Tutaj jest coś, nie wiem co, zaraz zobaczymy. Szafa z boginem, tylko ja nie wiem, czy chcę go wypuszczać. Chyba można pociągnąć, ciągnę, okej. Wydaje się dość wkurzony, nie będę go wypuszczać, ponieważ boję się, że pokażę coś, czego się boję, chociaż nie wiem, jak miałby to pokazać, ponieważ rzeczą, której boję się najbardziej na świecie, jest samotność. <laughs> Dajcie znać, czego wy się boicie i myślę, że zgodzicie się ze mną, że może nie będziemy go wypuszczać z tej szafy. Zostawimy go tutaj, wiecie, po co kusić los. O, notatnik, notatnik, jakiś taki notes Squad Goals, Harry, Ron, Hermiona i Spinacz z Ronem, który w tym roku też mnie prześladuje.
Nie wiem, czy pamiętacie moje filmiki z ubiegłego roku, kalendarz adwentowy z Gobstone Alley, jak również kalendarz Funko Pop. Okazało się, że w kalendarzu Funko Pop, takie małe mini tyci popki, miałam tam chyba dwa Rony, Freda, George'a i Ginny, czyli powiedzmy miałam gang rudzielców, a jeżeli chodzi o kalendarz z Gobstone Alley, miałam czapkę Another Weasley, do tego miałam oczywiście figurkę Funko Pop dużą, pełnowymiarową Rona, bo jak żeby inaczej. I jeszcze w te same święta dostałam różdżkę od czytaczy i zgadnijcie, jaką różdżkę dostałam. Oczywiście, że różdżkę Rona, więc można powiedzieć, że Ron mnie prześladuje i w tym roku mam nadzieję, kurczę, ja nie chcę powtórki z rozrywki. Chciałabym też trochę jakichś takich innych bohaterów dostać, a nie tylko Rona, czy rzeczy związane z Ronem, no ale okej, dobra, mamy tutaj taki notesik. Brelok. Brelok z Luną to jest całkiem okej. Dodam, że jeżeli chodzi o te breloki, mam taki z Bellatrix, ponieważ Bellatrix jest jedną z moich najukochańszych bohaterek z Harry'ego Pottera. Bellatrix, Hermiona, Lunę też bardzo lubię, więc cieszę się z tego, że mam teraz tutaj taki breloczek. Tutaj, co mamy? Aha! Będziemy sobie czarować. Mamy to. Mamy teraz też e, mm, opis zaklę- zaklęcia Wingardium Leviosa. Jest to jedno z podstawowych zaklęć do nauki dla pierwszoklasistów. Służy do unoszenia przedmiotów i zwierząt ponad ziemią. Zostało wymyślone przez Jarleta Hobarta w tysiąc pięćset czterdziestym czwartym roku. Hobart zaprezentował wówczas pokaz latania, podczas którego odkrył właściwości zaklęcia. Unosiło ono jego szaty, a nie ciało. Występ zakończył się niezbyt szczęśliwie, gdy nagi Jarlett spadł na ziemię, łamiąc kości. Po tym incydencie zauważył, że na czas lewitacji ma wpływ masa obiektu i umiejętności czarodzieja rzucającego zaklęcie. Nie stosować na ludziach. I tutaj mamy ten ruch dłoni, ale aha, czekajcie, jeszcze różdżki nie mam. Dobra, jeszcze nie będziemy czarować. Wiecie, co prawda mam już swoją różdżkę, ale chciałabym zobaczyć, czy będę potrafiła posługiwać się tą z tego boksa, bo tutaj jest różdżka z tego, co widziałam i z tego, co widzę teraz, także może dobierzmy się najpierw do różdżki. Zobaczmy, jaka różdżka mnie wybrała. Szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, jakie to drewno, jaki rdzeń, z czego wykonana jest ta rączka. W każdym razie ona jest tak bardzo ostro zakończona, ma takie bardzo ślizgońskie barwy, więc może jednak jestem ślizgonem, ponieważ z tego, co ustalaliśmy już kilka razy, jestem niezgodna. Ślizgon łamane na puchon, łamane na gryfon. Krukona we mnie w ogóle nie ma, więc jestem taką mieszanką tych trzech domów, ale ta różdżka wskazuje na ślizgona, ponieważ jest taka A zielona, a B ostro zakończona. Gdybym na przykład nie udało mi się rzucić jakiegoś zaklęcia, mogłabym wbić to w oko i naprawdę kogoś <laughs> okaleczyć.
No i się zacieszyłam przy okaleczaniu, przepraszam Was, może rzeczywiście coś jest we mnie ześlizgona. W każdym razie bardzo fajny pomysł na różdżkę. Robienie takich różdżek D I Y to jest naprawdę bardzo ciężka robota, przynajmniej dla mnie. Mam dwie lewe ręce, o czym niebawem się przekonacie, ponieważ wraz z Marysią nagrywałam filmik, w którym robimy różdżki i zobaczycie, jak mi to wyszło. W każdym razie mam różdżkę. Mam tutaj opis tego zaklęcia Wingardium Leviosa, gdzie mam akcentować, jaki jest ruch dłoni, więc myślę, że możemy spróbować sobie poczarować. Czekajcie, ruch dłoni będzie taki. Mam piórko i e, Wingardium Leviosa. Win, Wingardium Leviosa. Może innym razem. <laughs> Dobra, przejdźmy sobie do czegoś tutaj. O! Do kociołka. Kociołek Magical Suitcase. Jestem ciekawa, jak ten kociołek wygląda. Chciałam niespodziankę, wiecie? Myślałam, że będę musiała zgadywać, co jest w tym pudle, a tu proszę bardzo, od razu naklejka, kociołek. Trochę szkoda, wolałabym większą niespodziankę mieć, ale dobra, nie ma tego złego, co by dobra nie wyszło, ponieważ tutaj mamy kociołek. Kociołek, który... Powiem szczerze, że nawet mi się to podoba. Do tego kociołka widzę, że jest taki tutaj stelaż, żeby tak można było to sobie postawić. Tutaj może postawimy? Nie. Ale spoko to jest, powiem Wam. Podoba mi się. <laughs> Nie wiem jeszcze, do czego to można użyć. Na pewno mogę tu jakąś świeczkę postawić, żeby ten kociołek zagotował mi się. Może zrobię tu herbatę. Profesor Hooch. Nieważne. Zobaczymy. <laughs> Więc mam tutaj taki kociołek. Kociołek to oczywiście zajęcia ze Snape'em, eliksiry, więc jak nie mam, będę miała tutaj jeszcze jakiś eliksir. Pytanie tylko jaki, o jakich właściwościach. Jest to eliksir mózgowy, który bardzo ładnie pachnie, takimi... Mm, to jest taki bardzo słodki zapach, zapach takich cukierków, aż chciałoby się to zjeść, gdyby nie to, że mam kolejny miesiąc bez cukru. Ale mm, to raczej nie jest do jedzenia. Podejrzewam, że jest to sól do kąpieli. O bardzo ładnym zapachu. Żałuję, że nie mogę Wam tego zapachu przesłać, ponieważ jest naprawdę bardzo fajny, taki cukierkowy, intensywny. Bardzo podoba mi się ten zapach. No i mamy tutaj jeszcze coś.
Kolejna butelka. Tym razem Fire Whisky Ogdens. Fire Whisky, ognista whisky Ogdena, czyli pewnie mogłabym sobie tu jakieś whisky nalać, ale ja nie przypadam za whisky, więc wykorzystam to do czegoś innego, bo takie buteleczki w sumie lubię, ale whisky nienawidzę. Dobrze więc, że nie ma tutaj whisky w środku, bo nie wiem, co bym z tym zrobiła, musiałabym chyba wylać, <laughs> bo nienawidzę whisky, ale dobra, spoko. Mamy coś takiego, ognista whisky e, Ogdena. Ciekawa jestem właśnie, czy dobrze to rozumiem. Gdzie to może tutaj być? Ognista whisky Ogdena, butelka na trunki wszelakie, ulubiony alkohol dorosłych czarownic i czarodziejów. Okej, zdrówko. <laughs> Dobra, tutaj będzie problem, bo nie mam czym otworzyć takiej różowej koperty, więc będę musiała skoczyć po coś do otwierania. Obrona przed czarną magią, sprawdzian podstawowej wiedzy, rok drugi. A, no tak, czekajcie, liliowa koperta. Co mogło być w liliowej kopercie, jeśli nie test wiedzy na temat Gilderoya Lockharta, to znaczy teoretycznie obrony przed czarną magią. No i teraz będzie test dla Was. Ciekawa jestem, czy znacie odpowiedzi. Jak brzmi drugie imię Gilderoya Lockharta? Jaki jest ulubiony kolor Gilderoya Lockharta? Z jakiego drewna jest wykonana różdżka Gilderoya Lockharta? O jakim smaku są ulubione lody Gilderoya Lockharta? Jaki rdzeń ma różdżka Gilderoya Lockharta? Jaki był ulubiony przedmiot Gilderoya Lockharta podczas nauki w Hogwarcie? Kto... Cześć Katniss. <laughs> Czy rodzeństwo Gilderoya Lockharta wykazało zdolności magiczne? Kogo i dlaczego podziwia Gilderoy Lockhart? Minimum dwadzieścia zdań. To myślę, że w dwudziestu zdaniach mogłabym napisać, że Gilderoy Lockhart podziwia samego siebie, albo co według Ciebie jest najpiękniejsze w Gilderoyu Lockharcie? Minimum dziesięć zdań. Czajcie pięćdziesiąt cztery pytania dotyczące Gilderoya Lockharta. Jeśli ktoś zda ten test, po prostu szacun, totalny szacun. Nie byłoby szkoda czasu, żeby uczyć się do takiego testu, więc czekajcie, mamy tu jeszcze dwie rzeczy. Jedną rzeczą jest, a taki tam plakat Snape'a w wydaniu Alana Rickmana. Czy to gdzieś będę mogła postawić sobie tutaj przy Hogwarcie? No skoro to jest taki fajny nauczyciel, to okej. Tutaj mam, postawiłam sobie tutaj z boku. <laughs> I jeszcze jedna rzecz, to jest To jest plakat taki duży, nawet w sumie wiecie co, cieszę się, ponieważ chciałabym zrobić sobie jakiś taki kącik Pottera na stałe, żeby go mieć, gdybym nagrywała sobie jakieś takie filmy Potterowe, żeby to fajnie wyglądało, bo to teraz to zrobione zostało tak mega na szybko, że lepiej nie mówicie. W każdym razie A, okej. Profesor Hooch, Quidditch, co prawda to pudło nie zostało zaczarowane, nie jest tak duże jak torba Hermiony, nie mogę wyjąć tu żadnej miotły, miotły nie widzę, ale mam za to opis gry w Quidditcha. I jest to takie bardzo duże, bardzo tutaj widzicie, jest podane po prostu wszystko. Szczegóły dotyczące miotły z tego co widzę, chyba jak się gra w Quidditcha. Aha, tu są domy Hogwartu, więc o matko, to jest takie duże. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten unboxing. Dajcie znać, co sądzicie o takich boksach subskrypcyjnych. Jeśli spodobał Wam się ten z Magical Suitcase, to chciałabym tylko dodać, że mam dla Was dziesięć procent zniżki do Magical Suitcase na box wrześniowy na hasło Reviews by Anita. Dziewczyny, bardzo dziękuję Wam za podesłanie mi tego boksa. Naprawdę bardzo fajnie bawiłam się otwierając go. Życzę Wam powodzenia w rozwijaniu swojej działalności. No i jeżeli chodzi o ten box, przyznam szczerze, że rzeczą, która podoba mi się najbardziej, jest ten kociołek. Jeszcze nie wiem, gdzie go postawię, co będę z nim robić, ale, ale podoba mi się, naprawdę podoba mi się i będę musiała użyć go do czegoś. Może zacznę od zaparzenia sobie tutaj herbatki Profesor Hooch, kto wie. Także bardzo dziękuję Wam za zobaczenie tego filmu. Dodam, że niebawem pojawi się kolejny box, tym razem taki, który wylicytowałam w aukcji charytatywnej, żeby pomóc małemu Aleksandrowi. I dajcie w ogóle znać, czy chcecie takie boksy oglądać raz na jakiś czas. To znaczy, wiecie, nie chciałabym zasypać nimi mojego kanału, ale raz na jakiś czas coś otwierać potterowego, czy nie do końca potterowego. Dajcie koniecznie znać i bardzo dziękuję za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.